Witajcie w Kotlet.tv. Dzisiaj zachęcam Was do zrobienia sałatki z łososiem, kalafiorem w sosie takim lekko majonezowym. A to wszystko jeszcze posypane orzeszkami piniowymi. Bardzo smaczne danie. A zaczynam od pokrojenia kalafiora na niewielkie różyczki, a nawet jeszcze mniejsze kawałeczki. Kalafiora nie będziemy gotować, będzie on normalnie w wersji surowej. Następnie kroję kapustę pekińską w wąskie paski i układam zarówno kapustę, na to kalafiora na talerzu. Na to kładę kawałki łososia wędzonego i przygotowuję sos do polania naszej sałatki. Do szklaneczki wrzucam 2 łyżki majonezu, dodaję troszkę jogurtu, tak około 3 łyżek, a także łyżeczkę ziół prowansalskich. To wszystko dokładnie mieszam i polewam z wierzchu sałatkę. Na samym końcu posypuję orzeszkami piniowymi. Oczywiście sałatkę możecie wymieszać, ale tak podana jest naprawdę efektowna. Życzę Wam smacznego, a po więcej przepisów zapraszam na stronę www.kotlet.tv.